Witajcie! Za chwilę zajmiemy się rodzajnikami, a więc articles w języku angielskim. A konkretnie rodzajnikiem nieokreślonym, czyli a lub an, rodzajnikiem określonym the oraz sytuacjami, kiedy nie potrzebujemy rodzajnika przed rzeczownikiem. Za chwilę zaczynamy. Kiedy powinniśmy stosować rodzajniki nieokreślone a oraz an? Tylko przed rzeczownikami policzalnymi w liczbie pojedynczej, na przykład a car albo a house. Jeśli natomiast rzeczownik zaczyna się samogłoską, stosujmy wtedy rodzajnik nieokreślony an, na przykład an umbrella, ponieważ parasolka rozpoczyna się na samogłoskę u, albo an identity card, dowód tożsamości, ponieważ identity rozpoczyna się na i, która też jest samogłoską. W jakich sytuacjach powinniśmy używać a oraz an? Wtedy, gdy pierwszy raz coś lub kogoś wspominamy. Na przykład opowiadamy historyjkę i zaczynamy tak. I saw an old lady with a cat. An old lady, starszą panią, with a cat, z kotem, a cat. Zwróćcie uwagę, powiedziałem an old lady. Mimo że rzeczownik jest na L, czyli na spółgłoskę, to użyłem rodzajnika nieokreślonego an, ponieważ przymiotnik poprzedzający ten rzeczownik jest na samogłoskę. An old lady. Więc jak zwróciliście uwagę, ważna jest tutaj wymowa, żeby nie mówić a old, tylko an old lady. Po drugie, używajmy an wtedy, gdy mówimy, jakie coś jest lub jaki ktoś jest. Na przykład it's a nice car, to fajny samochód, albo it's a good woman, to dobra kobieta. Jakie coś jest, więc użyliśmy tutaj przymiotników nice oraz good. It's a nice car, it's a good woman. Po trzecie, gdy mówimy o czyimś zawodzie, a więc a lub an będzie poprzedzało zawody w języku angielskim, na przykład he's a doctor albo I'm a teacher. Po czwarte, używajmy an w wykrzyknieniach typu what a beautiful morning, cóż za piękny poranek, albo what an awful coffee, co za okropna kawa. I wreszcie po piąte, używajmy an w wyrażeniach typu five times a month, czyli pięć razy w miesiącu, albo twice a day, dwa razy dziennie, czyli ile razy coś robimy dziennie, miesięcznie, rocznie i tak dalej. Tyle, jeżeli chodzi o rodzajniki nieokreślone a oraz an.
Kiedy stosujemy rodzajnik określony the? Oczywiście także przed rzeczownikami, ale w jakich sytuacjach? Po pierwsze wtedy, kiedy mówimy o czymś, co zostało już wspomniane. Na przykład I saw an old lady with a cat and the lady was crying. The lady, ta pani. Odnosimy się do tej pani, o której powiedzieliśmy wcześniej, do tej pani z kotem. Po drugie, gdy jest tylko jedna taka rzecz. Na przykład The sun is very hot this year. Słońce jest bardzo gorące w tym roku. Odnosimy się do jednego słońca, które nas ogrzewa. Kolejna sytuacja, w której użyjemy the, to gdy jasne jest, do czego się odnosimy. Na przykład close the door, please. Zamknij drzwi, proszę. The door, te drzwi, te konkretne, te, które są otwarte przed nami. Kolejna sytuacja, kiedy powinniśmy użyć the, to wtedy, gdy mówimy o miejscach w mieście, takich jak na przykład cinema czy theater. I like going to the theater. Lubię chodzić do teatru. I wreszcie ze stopniem najwyższym przymiotnika, na przykład It's the best sushi I've ever had. To najlepsze sushi, the best sushi, stopień najwyższy, I've ever had, jakie kiedykolwiek jadłem. Za chwilę kolejne sytuacje, w których używamy the. Kiedy jeszcze używamy rodzajnika określonego the? Z instrumentami muzycznymi, na przykład My son plays the violin. Mój syn gra na skrzypcach. Kolejne użycia z przymiotnikami określającymi narodowości, gdy odnosimy się do całej grupy. Na przykład The English are famous for drinking tea. The English, czyli Anglicy. Anglicy słyną z picia herbaty. Albo The Chinese invented paper. Chińczycy wynaleźli papier. I wreszcie przed nazwiskami, gdy odnosimy się do całej rodziny. Na przykład The Simpsons bought a car last week. Simpsonowie kupili w ubiegłym tygodniu samochód. Zwróćcie uwagę, The Simpsons, a więc do nazwiska została dołączona literka S. Za chwilę kolejne użycia the. Spójrzmy teraz na rodzajnik określony the z nazwami miejsc i nazwami własnymi. Po pierwsze, używać go będziemy przed morzami, rzekami, oceanami oraz pustyniami, na przykład the Black Sea, the Rhine, the Indian Ocean, the Sahara. Zwróćcie uwagę, że kiedy słówko zaczyna się na samogłoskę, zmiękczamy the do the, na przykład the Indian Ocean. Po drugie, the stosować będziemy przed grupami wysp, przed pasmami górskimi, krajami w liczbie mnogiej, a także krajami ze słówkami Republic, State, Union w nazwie. Na przykład The West Indies, the Alps, the Netherlands, the United Kingdom, the United States, the Czech Republic. Po trzecie, the używajmy przed nazwami hoteli, gazet, kin, teatrów, galerii oraz muzeów, na przykład The Ritz, The Grand Hotel, The Guardian, The Odeon, The Playhouse, The National Gallery, The British Museum. Spójrzmy teraz na sytuację, kiedy nie używamy rodzajników. Po pierwsze, gdy mówimy o czymś bardzo ogólnie, generalnie. Sytuacja ta dotyczy rzeczowników policzalnych w liczbie mnogiej oraz rzeczowników niepoliczalnych. Na przykład women talk more than men. Kobiety mówią więcej od mężczyzn. Women, men to właśnie rzeczowniki policzalne w liczbie mnogiej. Czy kolejny przykład, love is more important than money, czyli miłość jest ważniejsza od pieniędzy. Love, money to rzeczowniki niepoliczalne. Po drugie, nie używajmy rodzajników z niektórymi rzeczownikami, na przykład home, work, school, church, po przyimkach takich jak at, to czy from. Na przykład she'll be home at five p m. Ona będzie w domu o piątej, czy what time do you come back from work? O której godzinie wracasz z pracy? Po trzecie, nie używajmy rodzajników przed nazwami posiłków, dniami, miesiącami. Na przykład I always have breakfast on Wednesday. Zawsze jadam śniadanie w środę. Po czwarte, nie używajmy rodzajników przed słówkami next oraz last z nazwami dni, a także ze słówkiem week, month i tak dalej. Na przykład see you next Monday. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek, albo I bought it last week. Kupiłem to w ubiegłym tygodniu. Kolejna sytuacja, w której nie powinniśmy używać rodzajników, to przed większością krajów, na przykład Poland, kontynentami, Africa, ulicami, na przykład Oxford Street, parkami, Hyde Park, sklepami, na przykład Gap, czy placami, Trafalgar Square. Kolejna sytuacja, kolejny przypadek, kiedy nie powinniśmy używać rodzajników, to przed indywidualnymi, pojedynczymi wyspami i górami, na przykład Corsica czy Everest. Pamiętajmy jednak, że przed grupami wysp i pasmami górskimi powinniśmy użyć rodzajnik określony the. I wreszcie nie używajmy rodzajników przed rzeczownikami abstrakcyjnymi, takimi jak na przykład hope, nadzieja, beauty, piękno, czy love, miłość. I taki przykład, beauty is only skin deep, czyli piękno jest powierzchowne. To takie powiedzenie. Zróbcie kilka dołączonych ćwiczeń i do zobaczenia w kolejnym Edukaście.